Nieoczekiwane skutki poszerzania kręgu krewnych i znajomych. Mało osób wie o tym, że w pewnym stopniu inspirowałem ciotkę. Przypominam sobie, że czasem posłuchała moich rad i uważnie słuchała mojego zdania na określony temat. Tak było ze sprzedażą samochodu po pierwszym mężu i tak było z niektórymi decyzjami, jakie podjęła w życiu. Być może to ja jej uzmysłowiłem, że może żyć pod dwoma nazwiskami. W pewnym stopniu spowodowałem też rozszerzenie kręgu znajomych. To nie były zamierzone przeze mnie procesy. Po prostu dla wielu osób informacja o tym, że istnieje jakaś ciekawa osoba, która do tego ma możliwości kwaterunkowe w Polsce i za granicą, była ważna i nęcąca. Tak się złożyło, że ona, ale też wiele innych osób skorzystało z takiej znajomości. A ciotce imponowało poznawanie nowych, ciekawych ludzi, a zwłaszcza takich, którzy mogliby jej pomóc w realizacji podróżniczych planów. Domyślam się, że w ten sposób ciotka planowała daleką podróż do pewnego egzotycznego kraju arabskiego, w którym nadal rządzi król i w którym są haremy. Zatem w Londynie pojawili się moi krewni, znajomi i przyjaciele oraz ich dzieci. Powstała jedna wielka rodzina ludzi, która ciotkę nazywała ciocią, chociaż nie miała z nią żadnego pokrewieństwa. A te dzieci znajomych do pewnego momentu sądziły, że naprawdę są jej krewnymi. Zarówno krewni, jak i znajomi zaczęli się interesować wykupem mieszkania ciotki. Zaczęły się u niej pojawiać już nie pojedyncze osoby, a większe grupy. Gdy uruchomiono tanie połączenia lotnicze, sam wybrałem się ze swoją rodzinką do Londynu. To był nasz pierwszy lot w życiu i wówczas mój pobladły syn powiedział, że start samolotu wysysa duszę. Polecieliśmy zimą, więc pogoda była fatalna. U nas w Polsce był silny 20-stopniowy mróz, a w Londynie okropna plucha, śnieg z deszczem i zimny, wilgotny wiatr. Okropieństwo. Przenikliwy wiatr i wilgoć dawały się nam bardziej we znaki niż polski mróz. Oczywiście działy się tam jak zwykle dziwne i śmieszne rzeczy, ale zachowanie ciotki rozkładało się na kilka osób i było to łatwiejsze do zniesienia.
Jak zwykle zobaczyłem te same miejsca, jak zwykle ciotka robiła zamieszanie z biletami, jak zwykle pozwalała się nam kąpać tylko raz w tygodniu i jak zwykle namawiała do spożywania przeterminowanej żywności. Pamiętam, że powrót do Polski wyglądał dość dziwnie, bo z powodu śnieżycy samoloty stały w korku i powolutku wjeżdżały na pas startowy. Obawiałem się, że w powietrzu też polecimy bardzo wolno. Pewnego razu poleciałem do Londynu razem z kolegą. Na początku było tam bardzo miło. Wieczorem popijaliśmy kawkę, zajadając ciasteczkiem. Kawka i ciasteczko to ulubione określenia codziennie wykonywanych czynności. A ciotka opowiadała koledze swoje niekończące się dyrdymały. Staraliśmy się tak podróżować po mieście, aby kolega mógł zobaczyć ciekawe miejsca, jak również by mógł uzupełniać braki płynów. Wracaliśmy więc bardzo zmęczeni, a wtedy ciotka ruszała do boju. Kazała usiąść w saloniku i musieliśmy wysłuchiwać jej opowieści. Potem, gdy próbowaliśmy już zasnąć, to nagle w sypialni otwierały się skrzypiące drzwi i znowu coś ciekawego opowiadała. Padaliśmy na twarz ze zmęczenia. Był to czas Wielkiej Nocy i była to cudowna wiosna. Kwitły drzewa i krzewy róż w ogródku. Odświętnie ubrani pojechaliśmy z ciotką do pobliskiego kościoła. W pociągu przez głośniki słyszeliśmy zapowiedzi kolejnych stacji. Nagle ciotka na cały głos w kierunku głośnika powiedziała: Panie kochany, ma pan taki głos, że powinien pan w operze pracować, a nie na kolei. Przypuszczam, że wtedy żartowała, ale trochę było mi wstyd, bo ja nie lubię występów publicznych. Po drodze w pięknej, cichej, lipowej alei ciotka nagle weszła na ulicę, prosto pod maskę czerwonego Forda Focusa. Zamarłem z wrażenia, a kolega błyskawicznie pochwycił ją i uratował życie w taki sposób, że nawet nie zorientowała się, co się wydarzyło. Ciotka miała chyba niezwykły i specyficzny stosunek do religii i tradycji świątecznych, bo w kościele samodzielnie dokonała święcenia jajka, które przyniosła w damskiej torebce. Gdy potem przywieźliśmy święcone jajeczko do domu i zrobiliśmy małe przyjęcie, ciotka poczęstowała nas wspaniałymi kiełbasami, które przywieźliśmy z Polski, chwaląc się, że dostała je od znajomych księży. Do dziś nie wiem, co o tym myśleć. Czy już wtedy miała problemy mentalne? Czy też miała taki charakter? A może nigdy nie urządzała świąt i trochę się w tym pogubiła?